Jak pan poseł wcześniej wspomniał, był pomysł, żeby pięćset złotych za każdy dzień opóźnienia dostawał petent, ale szczerze powiedziawszy, wiadomo, że w urzędzie zawsze będzie jakiś bałagan i nie wyobrażam sobie, żeby po powiedzmy dziesięciu, dwudziestu dniach e, przekroczenia terminu urząd wypłacał petentowi, ile tam było? dziesięć tysięcy za dwadzieścia dni opóźnienia. Ten urząd nie chciałby czegoś takiego i bardzo długo by się przed tym bronił. I zanim petent dostałby, jeżeli w ogóle by dostał jakieś pieniądze za opóźnienie, musiałby się z tym bardzo długo szarpać i myślę, że duża część mogłaby sobie odpuścić, nie chcąc się ciągać po sądach z urzędem. Dziękuję bardzo.
To polecałbym zobaczyć, jak działają urzędy w Japonii. Tam powiedzenie, że coś się spóźni o minutę, jest już herezją i należy zwolnić wszystkich w danym urzędzie. A no, fajnie można by próbować, no.
Dobrze, ale nie żyjemy w Japonii.
Ale co w ogóle co...
Ktoś, kto chciał budować drugą Japonię kiedyś.
Żeby nam Wietnam nie wyszedł. Ale co do tej odpowiedzialności urzędniczej, to jeszcze jest taki problem, że jakby w pewnym momencie szala nam się wychyla w drugą stronę i często to, co bardziej jakby uderza w zwykłego obywatela, to to, że urzędnicy jakby przerzucają się odpowiedzialnością, nie chcą wydać pewnych decyzji. Nie wiem, czy kogoś to interesowało, ale armia indyjska się teraz ostro reformuje i zgłosiła taki wniosek do polskiego Bumaru na zamówienie pierwszej partii, bo dla Indyjczyków to jest akurat mało, siedmiuset wozów bojowych z jakimś tam osprzętem, ja się na tym nie znam. Wielomiliardowy kontrakt, gigantyczne szanse, po prostu wszyscy mówili, że to podniesie Bumar z kolan. No ale okazało się, że żaden urzędnik, nawet do wiceministrów, nie był jakby dość odważny, żeby podjąć tą decyzję, dość odważny, żeby podpisać kontrakt na taką sumę, no bo oczywiście wszyscy jeszcze pamiętają rządy, nie powiem jakiej partii, gdzie za to się poszło siedzieć, <laughs> nie będę tutaj wypominał. I do dziś w sumie nie podjęto żadnej decyzji, do dziś armia indyjska czeka, no i nie powiem, żeby oni czekali jeszcze zbyt długo, bo się wycofają, więc tu jest taki problem, że jakby też wpadło przekonanie na urzędnika, że ten, kto podpisuje dokument, ten, kto się wystawia na strzał i oni uciekają przed tym strasznie i też trzeba jakby, nie wiem, na nowo przekonać urzędników, że to, co oni robią, powinni robić, a nie uciekać przed tym i chować się po toaletach, kiedy trzeba coś podpisać.
No i właśnie tutaj skrót dotyczący urzędników, który zacytuję od pana Sapkowskiego. Nie jest może on jakiś wybitnie mm, profesjonalny, ale trafny, dobry urzędnik Państwowej Administracji. Proszę sobie to skrócić samemu. Właśnie ci ludzie nie chcą tej odpowiedzialności, no bo jeżeli są tak słabo opłacani, jest ich tylu, nie wiadomo, nie wiadomo kogo, kogo po prostu wziąć na to, kto, kto ma podjąć tą decyzję. No i właśnie dzieją się takie sprawy. No powinniśmy ograniczyć ingerencję urzędników w życie ludzkie, czy to jeśli chodzi o ekonomię, czy, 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 czy światopogląd, religię, tak jak wspominałeś z tym pastafarianizmem.
Ludzie powinni czuć się swobodnie i podejmować decyzje samodzielnie i być za nie odpowiedzialni. No, urzędnik, urzędnik powinien się zajmować ważnymi sprawami dla państwa, tak? Czyli nadzorować, nadzorować dbanie o y, bezpieczeństwo granic i sprawiedliwość w państwie. Dziękuję.
Natomiast mamy kolejnego internautę, Bartłomieja, który pisze tak. Mowa o odpowiedzialności urzędniczej. Przecież wiadomo, że to bujda. Każdy urzędnik po błędzie chowa się za plecami szefostwa. Tyle w tym temacie. I żadne słodkie gadanie nie pomoże, ani tego nie zmieni. Pozdrawiam.
Czy, mam do was takie pytanie, czy sytuacja karania urzędników nie doprowadzi do tego, że urzędnicy będą się przerzucać odpowiedzialnością i każdy będzie się bał podjąć jakąkolwiek decyzję ze względu na to, iż może zostać za to po prostu ukarany? I ponieważ dobrze wiemy, że prawo jest skonstruowane w ten sposób, jest bardzo niejasne, pozostawia wiele miejsca do interpretacji i czy to nie doprowadzi do tego, że urzędnik będzie się bał podjąć jakąkolwiek decyzję?
Wydaje mi się, że akurat jeśli, wydaje mi się, że jeśli właśnie wprowadzimy to domniemanie zgody, czy milczącą zgodę, to urzędnicy przez to, że będą się bali, będą się bali podejmować decyzje, po prostu będą przyzwalali na więcej rzeczy i nie uważam tego za złą sytuację. To znaczy wydaje mi się, że z, z, ukróciłoby to takie patologie, jak chociażby kolega mówił z legalizacją tego kościoła pastafariańskiego, tak? Czy no po prostu rozwiązałoby to wiele problemów tej natury, że, naucz- że urzędnicy, tak samo też z tą armią indyjską, po prostu e, nie byłoby problemu z tym, że ktoś po prostu się na to nie zgodził. Dziękuję.
E, czy to nie odstraszy urzędników w podejmowaniu decyzji? Znaczy tak, jeżeli nieznajomość prawa szkodzi, to się umówmy, czyli de facto jak ja pracuję, e, przykładowo jestem policjantem, źle wypiszę mandat, no to muszę za to pociągnąć do odpowiedzialności. Lub powiem inaczej, przejdę w złym miejscu, nieoznakowanym przykładowo miejscu na ulicy i mi policjant e, będzie chciał wpisać mandat, to mi wpisze ten mandat, to jest moja wina, poniosę za to odpowiedzialność. I mi się wydaje, że urzędnicy się nie różnią niczym od zwykłych obywateli i za swoje decyzje, za swoją pracę powinni takie same konsekwencje. Wiadomo, jak ktoś coś zrobi źle, jest z tego rozliczany. I tak jest w ka- w każdy, na każdym etapie życia. I dlaczego, dlaczego urzędnicy mają być z tego zwolnieni? Dziękuję.
Konrad pisze tak. Odpowiedzialność urzędnicza to bardzo ważna rzecz. Urzędnicy powinni być finansowo odpowiedzialni za swoje decyzje, gdyż nieraz obciążają one dużymi kosztami obywatela, który chce załatwić jakąś sprawę i któremu to załatwienie sprawy się należy. Urzędnik podejmuje słuszną decyzję i dwa razy się zastanów, nie, urzędniku podejmij słuszną decyzję i dwa razy się zastanów, zanim zrobisz coś źle, bo inaczej przyjdzie ci za ten błąd zapłacić ze swoich pieniędzy.
Chyba będzie pierwszy raz w historii tych debat, gdy prowadzący zada pytanie osobie z internetu. Czy nie uważasz, Konradzie, że kary powinny być wyższe niż dwunastokrotność pensji, bo obecnie, tak jak kolega z PiSu zauważył, w przypadku kogoś, kto zarabia złotych dwa tysiące, jest to dwadzieścia cztery tysiące. Rzadko kiedy, w przypadku przynajmniej postępowań gospodarczych, te straty wynoszą tylko tyle, zazwyczaj wynoszą więcej. Czy nie uważasz, że kary powinny być wyższe?
Czy na początku powiedzieliśmy, że mimo że kara wynosi dwunastokrotność pensji, to i tak nikomu tej kary nie zasądzają, więc nie widzę sensu podnosić tego nawet do stukrotności, skoro i tak nikt nie będzie tej kary płacił.
Gdy za błędy będą odpowiadać, tak jak ustawa o odpowiedzialności majątkowej za błędy mówi.
Płacić z jednej strony wygląda to fajnie, ale z drugiej strony możemy stanąć w sytuacji, gdzie nikt po prostu nie będzie chciał ryzykować. Jeśli ktoś będzie musiał płacić dwudziestokrotność swojej pensji za jedną pomyłkę, to raczej się nie będzie śpieszył, żeby zostać urzędnikiem. To, gdzie ja widzę jakby główny punkt, gdzie można działać, to po prostu uproszczać prawo, żeby było jasne, co wolno, a co nie wolno i wprowadzać to, co kiedyś postulował jeszcze ruch poparcia Palikota, czyli oświadczenia zamiast zaświadczeń. I z pięciuset zaświadczeń, które są do czegoś potrzebne, kilka kartek papieru, gdzie są oświadczenia i wszystkie procedury znikają.
Mówiłeś, że to nie miałoby sensu podwyższanie tych kar, dlatego że wtedy nikt nie chciał podejmować decyzji. Ja mam wrażenie, że już teraz mamy do czynienia z taką sytuacją, że nikt tych decyzji nie chce podejmować, więc myślę, że właśnie kluczem jest zmniejszenie liczby tych urzędników. I tak jak pokazuje tej, przykład tej armii indyjskiej, tak, żeby oni może nie bali się brać odpowiedzialności za swoje czyny. I dlatego uważam, że tutaj, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, jeśli jeden przerzuca na drugiego już teraz, to jak podwyższymy kary, to tak czy siak jeden będzie przerzucał na drugiego jeszcze bardziej. Dziękuję.
Niezależnie czy, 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 czy kara jest wysoka, czy kara nie jest wysoka, każdy urzędnik, każdy obywatel, ale zwłaszcza urzędnik, powinien ponosić odpowiedzialność za swoje czyny. Należy przede wszystkim walczyć z tym, żeby ci urzędnicy nie przerzucali tych zadań jednego, z jednego na drugiego, prawda? Musi być odpowiednie szefostwo, musi być e, odpowiednia decyzja, prawda? Kto ma konkretnie rozwiązać te sprawy i myślę, że to jest raczej problem struktur wewnętrznych, bo musi być ściśle ustalone, kto ma co rozwiązać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za ten głos. Daria, proszę bardzo.
Konrad odpowiedział na pytanie zadane przez prowadzącego, ale nie odpowiedział wprost, mianowicie przekierował dyskusję na troszeczkę inny tor, ponieważ pytanie dotyczyło kar. Konrad natomiast poruszył kwestię nagród, pisząc, że oczywiście jeśli urzędnik zrobi coś dobrze, to należy mu się nagroda w postaci na przykład premii. Pewnie chciałby, żebyś jakoś do tego odnieść. Dziękuję.
Taki jest obowiązek urzędnika, żeby wykonywał dobrze i szybko swoją pracę i uważam, że przyznawanie premii za dobre rozpatrzenie sprawy jest po prostu absurdem i wydawaniem państwowych pieniędzy z budżetu na, na niepotrzebne, niepotrzebne kwestie i głupoty. Dziękuję.
Ja chciałem się odnieść jeszcze co do podwyższania kary. Sądzę, że to by była pewna dezinterpretacja roli tej kary, bo trzeba pamiętać, że jeżeli nie mamy do czynienia z problemem, że powiedzmy jakiś przedsiębiorca stracił, nie wiem, dziesięć milionów na złej decyzji urzędnika, to ten urzędnik obojętnie jaką karę mu zasądzimy, nigdy tej kwoty nie odda. I rolą tej kary dwunastu pensji nie jest to, żeby on z tej swojej pensji kiedyś oddał temu przedsiębiorcy, tylko to, żeby no, bał się popełnić pomyłkę. I sądzę, że oddanie rocznej pensji to już jest coś strasznego dla no, każdego praktycznie. Dziękuję.
Możemy albo stosować metodę kija i marchewki, albo kija, kija i jeszcze raz kija. No. Ja nie spodziewam się, żeby metoda kijem, kijem, jeszcze raz kijem coś zadziałało, bo no mówię, będziemy albo tych ludzi odstraszać, albo nakłaniać ich do tego, żeby się przerzucali odpowiedzialnością. Powinien być też jakiś pozytywny przykład. Na przykład wyliczenia tego, ile procent decyzji urzędniczych jest podważanych albo zgłaszanych jako nieprawidłowe. Jeśli na przykład dany pracownik w urzędzie ma najniższy procent tych zgłoszeń wskazanych jako nieprawidłowe, to powinien dostać premię. Też będą się starali, żeby było jak najmniej z ich strony pomyłek.
Jeżeli chodzi o metodę kija i marchewki, to faktycznie ona jest najbardziej skuteczna, tylko myślę, że ze względu na kombinowanie po pewnym czasie e, metoda kija i marchewki zmieniłaby się wyłącznie w metodę marchewki. No bo szczerze powiedziawszy, faktycznie, jeżeli urzędnik wykonuje swoją pracę dobrze, jeżeli stara się, jeżeli się przykłada, to dlaczego nie ma dostać premii? No tylko znając życie po pewnym czasie premia byłoby praktycznie za każdą dobrą decyzję, więc myślę, że albo powinno to być w jakiś sposób uregulowane, za co można dostać premię, w jakich przykładach i tak dalej, żeby to było ściśle nie do podważenia, nie do interpretacji, albo odpuścić sobie ten pomysł. Dziękuję bardzo.
Marchewką jest, myślę, że bardzo dobrą marchewką jest to, co było mówione wcześniej, po prostu wysoka pensja. To znaczy, jeśli będzie wyższa pensja, wiąże się to na pewno z wyższą odpowiedzialnością i wtedy mniej osób, tak jakby z przypadku, zupełnie nieprzygotowanych i zupełnie niekompetentnych będzie obejmowało te urzędy, bo nikomu nie opłaca się przepracować pół roku i dostać karę za rok pracy.
Urzędnik nie będzie w stanie zapłacić, załóżmy, kary miliona złotych, prawda? No jest to niewątpliwie prawda, jeżeli ktoś zarabia dwa tysiące złotych, to chyba za czterdzieści lat musiałby pracować, a i wtedy nie, Nie, zakładając, że nic nie, nic, nic nie wydaje, dopiero wtedy byłoby go na to stać, ale czy może ubezpieczenia dla urzędników od podjęcia złej decyzji nie byłyby pewnym rozwiązaniem? Przymusowe, tudzież dobrowolne.
Cały czas rozmawiamy o tym, co zrobić po szkodzie, zamiast zastanowić się, jak tej szkody uniknąć, a na pewno byłoby nią ograniczenie biurokracji.
Konrad podjął dyskusję i jeszcze chciał dopowiedzieć parę słów a propos kar. Pisze tak. Uważam, że sytuacja, w której Skarb Państwa musi płacić odszkodowania dla poszkodowanych przez złą decyzję jakiegoś urzędnika, jest niesprawiedliwa. Odpowiadając na pytanie prowadzącego, czasami dwunastokrotność pensji to kara adekwatna, ale są sytuacje, że to za mało. Urzędnik powinien ponieść koszt w wysokości odpowiadającej wysokości szkody, jaką poniósł ktoś, kto został w wyniku złej decyzji przez tego urzędnika poszkodowany.
Jest tak, znaczy pewien mieszkaniec, pewien mieszkaniec jednej z gmin, powołując się na ustawę o dostępie do informacji publicznej, zadał swojemu burmistrzowi pytanie o przebieg zatrudnienia naczelnika Wydziału Gospodarki Odpadami Urzędu Miejskiego. Chciał, aby burmistrz udzielił mu informacji na temat wykształcenia, wykształcenia urzędnika tego, kiedy został zatrudniony na pełny etat w urzędzie oraz kiedy awansował. Burmistrz uznał jednak, że te odpowiedzi, że odpowiedzi na te pytania nie dotyczą zagadnień należących do kategorii informacji publicznej. Mieszkaniec był jednak nieustępliwy i w końcu W S A uznał skargę mieszkańca i kazał organowi udostępnić wnioskowane informacje. I tutaj mam takie pytanie do Was, mianowicie czy udostępnianie danych, takich danych o wykształceniu, bo de facto teraz każdy może sprawdzić numer telefonu służbowy, może sprawdzić wykształcenie, ogólny przebieg kariery zawodowej, czy nie jest, czy to nie narusza w pewien sposób prywatności tej osoby? Czy to, że piastuje funkcję publiczną, nawet jeżeli nie jest to wysoka funkcja, nie sprawia, że ta osoba właściwie mm, wystawia całe swoje życie na ogląd publiczny? Dziękuję bardzo.
Niech to będzie korowód wykształconych, odpowiedzialnych ludzi, korowód niezbyt liczny, ale taki, żeby mógł podejmować decyzje ważne dla państwa. I wtedy, wtedy no, ci ludzie nie będą musieli się czego wstydzić, nie będą mieli się czego wstydzić, niech będą dobrze opłacani, nie będą musieli robić machlojek wtedy, bo będzie ich stać na, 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 na dobre życie. A telefon, telefon służbowy można wyłączyć po pracy, dziękuję.
Zrozumiałe jest to, że ludzie chcą wiedzieć, jakie ma wykształcenie ktoś, kto będzie zajmował funkcję publiczną, na przykład ich w gminie, w ich gminie, bo wtedy jakby czują, że to, co on robi, ma konkretne przełożenie na to, co się dzieje w ich bezpośredniej okolicy. Nie wiem, czy tam dobrze zapamiętałem, ale było od gospodarki komunalnej, czy...
Chodzi o przebieg zatrudnienia naczelnika Wydziału Gospodarki Odpadami Urzędu Miejskiego.
A, no to jestem w stanie zrozumieć, że ludzie, którzy chcą, żeby co tydzień ich śmieci były wywożone, chcą wiedzieć, czy osoba, która zajmie to stanowisko, będzie się na tym znała.
O przebieg zatrudnienia.
To akurat powinno być udostępnione, tylko nie chciałbym, żebyśmy poszli za daleko i żeby nagle się okazało, że i dane wrażliwe będą uzupełniane, więc trzeba by jasno wytyczyć granice, że na przykład tylko kompetencje i nic więcej.
Ja również się zgodzę z tym twierdzeniem, że pewne dane powinny być udostępniane, takie jak numer służbowy telefonu. Jeżeli Urzędnik czuje się nieswojo, że jego numer telefonu jest dostępny publicznie, to niech kupi sobie drugą komórkę, której będzie używał prywatnie. To nie jest naprawdę bardzo drogi koszt. Jak wspomniałem, jeżeli chodzi o takie rzeczy jak telefon komórkowy, mail służbowy, ewentualnie adres, żeby można było może do niego napisać, adres, że tak powiem, gdzie pracuje, nie gdzie...
Myślę, że adres to byłoby bardzo niebezpieczne dla tych urzędników.
Nie, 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 nie adres zamieszkania oczywiście. Adres urzędu i, że tak powiem, żeby można było do niego trafić listownie, bo no wiadomo, adres zamieszkania mógłby się źle skończyć, ale takie informacje chociażby jak bardziej szczegółowe dane z życia, może niewykształcenie pod względem skończonej uczelni powiedzmy, ale gdzie chodził do liceum, myślę, że nie jest nikomu na dobrą sprawę potrzebne i powinno być ściśle wytyczone, gdzie kończy się granica prywatności, a gdzie pewne dane urzędnika mają być publiczne. Bo to, że mają być pewne dane publiczne, nie ulega wątpliwości. Dziękuję bardzo.
Ja kiedyś dość przypadkowo w jednej z telewizji zaproponowałem pójście krok dalej i, i to może nie jest temat tej debaty, ale, ale w tym momencie mógłbym zapytać, a może wynagrodzenia urzędników? Wynagrodzenia urzędnicy są opłacani przecież z naszych pieniędzy. To jest tak, oni ponoszą, oni pracują dla nas, my płacimy im niejako wszyscy podatnicy, więc czy do tych danych, które powinny być upublicznione, zaliczylibyście Państwo wynagrodzenia urzędników?
Następna rzecz, jaką miałem właśnie przeczytać, to wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Kielcach z dwa tysiące ósmego roku. Dotyczył wynagrodzeń i danych osobowych pracowników samorządowych. Wysokość wynagrodzeń pracowników samorządu gminnego, wójta, jego zastępcy oraz pracownika gminy stanowi informację publiczną. Funkcjonariusze publiczni nie mogą korzystać z ochrony danych osobowych w zakresie imienia, nazwiska i wysokości ich wynagrodzenia na podstawie przepisów ustawy z dziewięćdziesiątego siódmego roku o ochronie danych osobowych. Czy uważacie, że taki wyrok sądu, w sumie nie, czy taka możliwość, że znamy pensję urzędników jest dobra?
Że tak, ponieważ w Polsce teoretycznie mamy dostęp do informacji publicznej, który jest jawny, jest to dostęp jawny i tak wynika z ustawy do informacji publicznej i chciałbym tutaj przytoczyć też w tym kontekście, na przykład inaczej jest we Francji, tam ten dostęp jest, nie, we Francji jest tak jak w Polsce, w Anglii jest inaczej, tam ten dostęp niby jest tajny, urzędnik, do urzędnika można się zwrócić, urzędnik tej informacji może udzielić, może nie, praktyka i precedens jest tak wykształcony, że zazwyczaj udziela. U nas mimo że jest jawny, to zazwyczaj nie udziela. I pokazuje to przykład nasz warszawski, kiedy to Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie uznał, że pani Hanna Gronkiewicz-Waltz w tej, w tej właśnie sprawie interpelował nasz radny, radny PiSu Jarosław Krajewski, uznał, że sąd uznał, że Hanna Gronkiewicz-Waltz odmawia dostępu do informacji publicznej, który jest według ustawy jawny, i zasądził karę. Karę, która została wypłacona z budżetu miasta Warszawy Do ministerstwa, została przelana do Ministerstwa Skarbu, więc pieniądze krążą między Platformą Obywatelską a Platformą Obywatelską. Ja się pytam, jaki jest sens takiej kary i dlaczego tak mamy skonstruowane prawo, a nie inaczej? Czy ktoś chciałby się do tego odnieść, bo moim zdaniem to jest błędne koło. Nikt tak naprawdę uszczerbku nie poniósł, ponieważ rządzi Platforma w Polsce, w Warszawie rządzi Platforma i Platforma, każdy no, ręka rękę myje, jak to się mówi. Dziękuję uprzejmie.
Tak, z tego co pamiętam, poseł, znaczy radny Krajewski pytał o to, ile kosztowały ekspertyzy prawne dla, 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 dla miasta Warszawy i bodajże wygrał, to, wygrał ten proces i okazało się, że chodziło o dwanaście tysięcy złotych, a koszty postępowania sądowego były wyższe.
Chciałam jeszcze tutaj dopowiedzieć parę słów od Konrada, który precyzuje kwestię tej kwoty, jak wysoka powinna być kara. Pisze tak. Kwota ta musi wystarczyć na pokrycie kosztów wyrządzonych szkód oraz na odszkodowanie dla pokrzywdzonego. Żadna inna kara aniżeli finansowa nie wchodzi tu w grę. Co innego, jeżeli wydanie niezgodnej z prawem decyzji nosi znamiona czynu o charakterze kryminalnym, wtedy powinno się postępować tak jak w kodeksie karnym.
Sekundkę wrócić do tematu tej, tych oświadczeń majątkowych urzędników. Z tym, że znaczy pojęcie urzędnik, no panowie, drodzy państwo, urzędnikiem może być pani, która kseruje kartki w urzędzie gminy, czy też w urzędzie skarbowym, czy to jest urzędnik. Trzeba jasno określić, na przykład dyrektorzy szkół ponadgimnazjalnych każdego rodzaju w gminie muszą składać oświadczenia majątkowe i dostęp do tego nawet w jakim banku mają kredyty jest dostępny. Jest dostępny, jaki samochód mają, gdzie, gdzie mieszkają, jest wszystko dostępne na, na ich temat, więc ogólnie rzecz biorąc urzędnicy tak, wyżsi stanowiskami, no oczywiście nauczyciele nie, ale dyrektorzy, tak samo burmistrzowie, nie do końca wiem jak to jest z radnymi, ale podejrzewam, że też muszą składać takie oświadczenia majątkowe. I chodzi mi o to, czy urzędnik to jest takie dużo, dużo bardzo, bardzo pojęcie względne, czy urzędnik to jest wysoki urzędnik, czyli burmistrz, czy urzędnikiem jest także pani, która pracuje w urzędzie na niskim, na niskim stanowisku i ona, czy ona też ma składać oświadczenie majątkowe. Moim, w moim zdaniem oświadczenie majątkowe i wgląd do sytuacji gospodarczej danego urzędnika powinien być od pewnego momentu zajmowanego stanowiska. Czy też na przykład radni, burmistrzowie, którzy już to robią, tak jak jest to na przykład w szkołach, że nauczyciele, dyrektorzy szkół muszą takie oświadczenia składać. Dziękuję.
No, mi się wydaje, że powinny być udostępniane tylko mm, wynagrodzenia urzędników i to nie yy, imiennie po nazwisku, że pan Kowalski zarabia tyle, pan Nowak tyle, pan Krajewski tyle, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz yy, jeszcze więcej. Nie, no powinna, powinna być funkcja i wynagrodzenie za tą funkcję. A co do, co do reszty majątków i na przykład, tak jak wspomniałeś, samochodu.
Nie, ale tak jak poseł powiedział, jeżeli wiadomo jaką pełni, na przykład pani, jeżeli będzie anonimowo powiedziała prezydent Warszawy, to myślę, że wtedy...
Nie no, ale w, w porządku, tylko chodzi mi o to, żeby nie podawać, nie, no bo wielu jest urzędników w gminie, którzy, nie wiem, mogą mieć to samo stanowisko, tak jak pani na ksero i chodzi mi o to, żeby nie popadać w skrajność i nie podawać e, tutaj e, marki samochodu pani na ksero, bo kogo obchodzi, czy ona sobie sama ten samochód kupiła za pieniądze zarobione, czy może kupił je jej kochanek, no przecież to jest chore już, skrajność, dziękuję bardzo.
Ja muszę tutaj Przeciw, przeciwdziałać tym szkodliwym stereotypom płciowym. Jak mówimy o pani na ksero, to może powiedzmy też o panu na ksero i o pani burmistrz, która będzie podawać te swoje wynagrodzenia.
No pani prezydent, więc wyrównaliśmy to chyba.
Tak, ale widzę, że przykład pani z ksero bardzo tutaj wdzięcznie przemawia do wyobraźni zebranych, więc chciałam tylko zasygnalizować, że
Nie miałem tego na myśli, Dario. Dario.
Ale Daria po prostu u mnie, pani, u mnie jest pani, która kseruje, dlatego ja
na tym ksero może siedzieć każdy.
Nie miałem, nie miałem tego na myśli, naprawdę.
powiedziałem pani na ksero.
Chciałem się tylko odnieść do wypowiedzi kolegi. Ja nie jestem szowinistą.
Dobrze, ja tylko chciałam tutaj właśnie doprecyzować, żebyśmy takich przykładów nie używali. Dziękuję.
Konradzie, mam do ciebie takie pytanie. Czy powinniśmy rozróżniać to, czy dany urzędnik przy tych karach, o których pisałeś, czy, da, czy to, czy dany urzędnik działa w dobrej wierze na przykład i tak jak mieliśmy przykład z tym wojskiem, podejmie złą decyzję, ale działał powiedzmy w interesie państwa, takie miał przekonanie, wykazywał się dobrą wiarą, czy na przykład urzędnik taki powinien być karany, czy powinien być karany tylko urzędnik, który złośliwie utrudnia na przykład sąsiadowi w gminie, którego nie lubi, wydanie pozwolenia na coś konkretnego. Dziękuję.
W przypadku armii indyjskiej to mówiłem, że żadnej decyzji nie podjęto, bo się przerzucano odpowiedzialnością, więc tutaj trzeba by jednak wyznaczyć kogoś, kto podejmie negocjacje, ale na przykład, jak już wcześniej wspominałem, pan Boni, tak? To był oczywisty, jasny przykład od samego początku, że decyzja zostanie cofnięta i że państwo polskie przegra tą sprawę. W następnym będzie tak samo, w Strasburgu będzie tak samo i dalej jakby nikt głośno nie podnosi sprawy, że tu jednak idą jakieś pieniądze, że tu jednak trzeba coś za to zapłacić. I to jest jakby jasny przykład podjęcia decyzji czysto politycznej, która wszyscy wiemy, jak się skończy. I taką decyzję trzeba odróżnić od zwykłego błędu, który może być spowodowany choćby tym, że źle się wyśle papiery albo ktoś coś zgubi w ksero. No jeśli mamy do czynienia z decyzją czysto błędną od samego początku, powodowaną jakąś złą wolą, to oczywiście trzeba będzie płacić koszty tej decyzji. To jestem stuprocentowo zwolennikiem tego, żeby płacić nawet sto procent tego, jakie szkody zostaną zawinione. Ale w przypadku zwykłego błędu, który jakby nie jest spowodowany celowym działaniem urzędnika, tylko jakimś niedopatrzeniem, no to już trochę szaleństwem będzie karać takiego urzędnika, załóżmy na te dziesięć milionów, jeśli jego winy jest tutaj naprawdę mało i nie chciał tak naprawdę zrobić nic złego.
Myślę, że urzędnicy powinni odpowiadać za to, co robią, niezależnie czy to jest jakiś malutki błąd, czy duży błąd, bo jeżeli błąd jest malutki, to zazwyczaj konsekwencje są bardzo małe. Dziękuję bardzo.